Hej, witajcie w projekcie Denkoo. Chciałam nagrać ten filmik, ponieważ troszeczkę produktów jest zużywane i po prostu chciałabym już je wyrzucić. Jest ich bardzo mało, dlatego że jakoś nie zużywam tak dużo produktów, żeby po prostu do pielęgnacji, czy do kąpieli, czy do jakiegoś, czy po prostu perfumy, tego tak dużo nie zużywam. Dlatego, że kupuję sobie na przykład duże opakowania, ja sobie kupuję, jeśli mi się nawet nie skończy, potem kończę to długo, bardzo długo, bo na zmianę. Więc ja może podam się trochę. Nie wiem, trzeba, tak nie, tak nie, tak nie, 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 nie. Oj, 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 oj. Dobrze, no to ja może zacznę pokazywać produkty. Może zacznę od jakichś e, żelów pod prysznic, płynów do kąpieli, coś takiego. Jedynym płynem, właściwie nie jedynym, ale płynem do kąpieli, który zużywam, to jest taki, teraz zrobimy zbliżenie. To jest Luxia Wake Up, nie wiem czy widać. Widać chyba. Z kamerki internetowej bardzo, bardzo źle widać wszystko. To jest Luxia Wake Up, yy, yy, to jest grapefruit i marakuja. Słuchajcie, zapach, nie wiem czy jeszcze czuć. Tak, czuć jeszcze zapach, bo ja to wczoraj myłam, słuchajcie, ja tego nie mogłam odkręcić, przez tą małą dziurkę musiałam to umyć. Yy, ale jest i tak bardzo dobrze, yy, bardzo dobrze zapach jest zachowany. Ja sobie, słuchajcie, ja to teraz wyrzucę, yy, ponieważ no już mi jakoś mi się to nie sprawdzi. I yy, teraz, bo mam, yy, słuchajcie, to były takie trzy, był pomarańczowy, zielony i fiolet. Zielony już zużyłam dawno, dawno temu, pół roku temu już zużyłam zielony, potem odstawiłam te wszystkie produkty tej Luxii, potem y, znowu zaczęłam używać i właśnie zużyłam ten. I teraz ten zużyłam dosyć dawno i używam takiego produktu. Używam y, teraz fioletowego, to jest Flex, y, to jest jakiś y, ek, y, ekstrakt z rumianku i ekstrakt z lawendy. Słuchajcie, bardzo dobre, bardzo ładnie oba pachną. O, jaki taki fiolet. Chociaż muszę wam szczerze powiedzieć, że jednak to pachnie dużo, dużo lepiej.
Słuchajcie, dobrze się pieni. Nie ma jakichś super problemów z tym. Ja po prostu też będę stosowała tego, dlatego że chcę to już skończyć, po prostu już skończyć używanie tych właśnie żeli pod prysznic. Dlatego, że są dobre, ale już bym chciała zacząć spróbować coś innego, bo też kupiłam sobie coś innego i już bym chciała zacząć to używać, więc to kończę. Mam tyle, mam tyle opakowania, myślę, że na dwa tygodnie spokojnie starcza. Tylko że ja się myję w domu tym i moja mama, więc bo mojej mamie też się bardzo podobał ten zapach, ten akurat zużyłam sama, tylko moja mama miała zielony, bo y, jeszcze był taki jeden, moja mama jeden zużyła, jeszcze go właściwie nie zużyła, ja już zużyłam. Gdzie tutaj jest już puściutko na samym, nie tylko możecie się zmylić, dlatego że tutaj jest taka, tu, właściwie tu jest takie pomarańczowe, więc możecie się zmylić. I to naprawdę, słuchajcie, super, super, super sprawa. Ja, yy, ja tego używam i naprawdę będę używać. To jest nawilża, nie wysusza. No naprawdę bardzo dobry produkt. Można dostać go w Rossmannie. Te to trzy, to takie trzy to już nie, bo to było, bo to było wakacje, mamy już grudzień, więc to już na pewno ta promocji nie ma promocji. No bo dwa, kupisz dwa, dostajesz trzecie gratis. Ja dostałam trzecie właśnie to fioletowe, bo te, bo te mm, to i ten zielony były najlepsze zapachy, no i dlatego je wybrałam, a ten po prostu dostałam gratis. Ale ten, słuchajcie, bardzo dobry produkt. Ja zapłaciłam za te wszystkie trzy osiemnaście złotych, czyli na trzy sześć złotych jedno. No nie było to aż jakieś super, super yy, drogo. No uważam, że to było bardzo tanie. Bo można kupić yy, niektóre produkty z Luxie kosztują, yy, normalnie kosztują jakieś tam równe produkty kosztują dziesięć złotych, a tamte może kosztować nawet trzydzieści pięć, więc Luxia to naprawdę droga firma, ale akurat to mnie skusiło, bo trzy produkty za osiemnaście złotych to naprawdę bardzo dobra cena, więc ja kupiłam i bardzo mi się spodobało. Bardzo mi się ono spodobało, więc kupiłam. Jestem bardzo z tego zadowolona. I, yy, ich, i to ten zapach, jakbyście mogli, to powąchać, ja żałuję, że nie możecie tego powąchać. No ale cóż, kolejnym produktem, który zużyłam, to jest taki Nivea, taka próbeczka, znaczy próbeczka, to takie można kupić malutkie po prostu. Ja nie mogłam znaleźć.
No mi się bardzo spodobało, a ja nie mogłam znaleźć takiego dużego. No cóż, cóż ja miałam biedna zrobić? Kupiłam sobie to i więc jest okej. Potem już będę tak gadać, bo to jest zwykły, zwykły żel. No, pachnie też ładnie, kosztował dwa złote, więc nic już nie będę mówiła. Zużyłam, teraz może już do pielęgnacji. Do pielęgnacji zużyłam Classic A A Men, chroni nawilża, ożywiający żel do mycia twarzy. Ja słuchajcie, kupiłam, to jest Men, oczywiście Men. Teraz powiem wam, dlaczego kupiłam sobie Men. Dlatego, że z A A nie mogłam dostać żadnego dla kobiet. A moja koleżanka stwierdziła, że ona potrzebuje, bo ona A A, o, tutaj jeszcze coś jest. E, czyli na dzisiaj jeszcze pewnie powiem, no gdzieś tutaj jest tylko na mnie. Gdzieś na mnie. No. I ja nie mogłam wziąć, moja koleżanka też nie, a ona po prostu A A produkty uwielbia. Mm. Ja nie jestem jakąś super fanką, ale też lubię, też lubię, nie mogę powiedzieć, że nie lubię. Coś tutaj mi coś ten. I naprawdę lubię te produkty. To jest z produktów pielęgnacji, dlatego że on jest w takiej małej pudełku, siedemdziesiąt pięć mililitrów chyba. To jest w takim małym pudełeczku gdzieś takim. Takie, takie pudełeczko, no w kadrze mi się nie mieści. Takie pudełeczko, tak. Bardzo wydajny, bardzo fajny, tani, bo nie pamiętam ile kosztował, ale był naprawdę bardzo tani. Więc kolejnym produktem teraz już może przejdę do kremu. To są dwa kremy. Jeden krem to jest Eveline y, The Cream. Taki. Go zużyłam cały, jak widzicie. Tutaj już ani... Może tutaj coś tam jeszcze, ale to już nawet bez sensu to zużywać, bo i tak się... Tak będzie troszkę następny, ale ja już chyba na niego nie wrócę. Tylko że nie był jakiś super, super, super. Yy, mogę używać kremu. Na razie będę używać kremu Nivea, bo krem Nivea jest troszeczkę lepszy od tego. Yy, ten yy, strasznie się skóra świeci po nim.
Taki nic specjalnego. I to jeszcze jedna rozrywka, chociaż mi to... Ja to słyszałam w trzech razach. Weronika skóra dojrzała, cera dojrzała, cera dojrzałej, ale naprawdę bardzo fajnie nawilża. Kremik naprawdę polecam, to jest próbka, to jest próbka. Więc okej. Okay. Teraz może przejdziemy do zapachów. Zrobiłem weekend, to już, to ja już którąś tą opakowankę tak zużyłam. Naprawdę tutaj jest tak, no, nie psikanko, chociaż już ta tubka nie wytrzyma pewnie. Bardzo, bardzo fajny aplikator. Taki zwykły. Już nie psika. A nie psika się. Przeczytam sobie teraz. On był tani, dajny, super. Teraz kolejnym zapachem, który słyszałam, to jest yy, Beyoncé. Ten tu. To jest pięćdziesiąt mililitrów. Taki, słuchajcie, jego opakowanie, jego zapach. Wszystko, znaczy zapach może trochę, zapach mi się tak średnio podobał, ale słuchajcie, jego opakowanie. Patrzcie, taka fiolka, taka prawdziwa, bardzo fajna. I kolejnym produktem zapachów jest Adidas. Adidas Free Control for Women. I to, taka dobra chwilę ciszy. Ja zmywać paznokcie, tylko bardzo fajnie, dziewięćdziesiąt groszy kosztuje. I zmywacz jakiś taki też tam, Nie wiem nawet jakie to firmy, coś tam dwa, trzy złote. Bardzo też fajny, bardzo się sprawdził, jak ten. Ten i ten bardzo dobrze się sprawdził. Na pewno go, ja odkup, go odkupię, ale mam na razie jeszcze jeden, czyli na razie go zużyję, a potem dopiero odkupię. Dobra, to na dziś koniec. Słuchajcie, robiłam się w dwunastu minutach, naprawdę się bardzo cieszę, no to cześć!